Atmos chrast PDP35, 5-metrowa maszyna, instrukcja odpalania. Zawory wyjściowe mają być zamknięte. Zawór sterowania ma być ustawiony na motor start. Maszyna ma pracować w zamkniętej obudowie. Kluczykami przekręcamy w tą stronę. Grzejemy teraz świece żarowe. Po zagrzaniu świec żarowych przekręcamy w drugą stronę i odpalamy. Motor startuje na niskim ciśnieniu, 2-3 bary. Popracuje minutę, 30 sekund, w zależności od temperatury otoczenia. Złapie swoją odpowiednią temperaturę i przestawiamy na motor praca. Silnik wzrasta, motor i wzrasta nam ciśnienie na 7 bar. I możemy maszyną już pracować, jest gotowa do pracy. Kończymy pracę, przekręcamy wajchę na motor start. Zawory wyjściowe mają być zamknięte. Atmos, instrukcja obsługi, uruchomienia i gaszenia. Zawsze zawory mają być zamknięte. Mamy specjalny bypass. 30 sekund, minuty popracuje maszyna, wychłodzi się. Wyłączamy stacyjką, maszyna się zatrzymuje. I to jest cała instrukcja obsługi. No i sio.